Siemanko. Deszczowej pogody ciąg dalszy, ale postanowiłem, że wykorzystam chwilę bez deszczu i wyjdę z domu na spacer. Mam już naprawdę serdecznie dosyć siedzenia w domu na Dubsku i nie dziwię się <laughs> Piotrkowi, że nawet w te deszcze tak jeździ na rowerze wytrwale. Trochę mu wręcz zazdroszczę i rozważam kupno jakichś opon, które pozwolą mi też jeździć po mokrej nawierzchni. Minusem tej pogody jest to, że no właśnie jest mokro i nie ma gdzie przysiąść, żeby spokojnie sobie móc pogadać. Także muszę nagrywać w ruchu. Jest 8 rano, sobota. No raczej nie zdarza mi się być <laughs> w sobotę o 8 rano na nogach. Zdecydowanie nie, no chyba, że mam coś ważnego do roboty, no ale to inna sprawa. Dzisiaj wstałem o 6:30. To jest chyba szósty dzień mojego postanowienia. Niemniej jednak będę z wami szczery, to postanowienie nie szło za dobrze. Tak naprawdę dzisiaj to pierwszy raz, kiedy udało mi się tak wstać, jak planowałem. Ale przez pozostałe dni wciąż wstawałem wcześniej niż zwykle. Zwykle było to między 7 a 8. Często sobie tak dolegiwałem jeszcze do tej 8, 8 z groszem, ale każdego dnia o 7 budził mnie budzik. Dzisiaj po prostu znowu tak sam się obudziłem i postanowiłem, że wyjdę z łóżka. Co ciekawe, długo nie mogłem zasnąć, poszedłem spać po pierwszej i czuję się spoko, a w tej chwili, spacerując sobie po lesie, czuję się jeszcze lepiej. Fajny początek dnia. Pierwsza doba bez papierosa. Nie jest źle, w sumie jest lepiej niż myślałem. Muszę się pochwalić, że nie zacząłem dzisiaj dnia od papierosa, bo przez pierwsze 5 dni kuracji można sobie jeszcze popalać według ulotki. No ale będę się starał tego nie robić i po prostu gdzieś tam pracować nad moją silną wolą. Ładnie tu jest, nawet deszczowy dzień, patrzcie.
Naprawdę przyjemnie tak zacząć dzień. Serdecznie polecam, niezależnie od tego, o której godzinie wstajecie. Dobrze jest mieć trochę ruchu. Będę musiał chyba schować kamerę, bo zaczyna kropić, a bardzo bym nie chciał jej zalać. Także do zobaczenia potem. No i witam w centrum dowodzenia. Poranna kawa już za mną, pierwsza część vloga zmontowana, także super. Produktywny start dnia. Zaraz wskakuję pod lodowaty prysznic. Dziewczyna obiecała mi pyszne śniadanie, także no, czy ten dzień mógł się zacząć lepiej? Nie sądzę. Tak jeszcze pokrótce, bo zmierzamy do końca. Piotrek już wiele razy polecał spacery na tym kanale jako coś fajnego, taki dobry dodatek do dnia. Ja się pod tym podpisuję w 100%. Od siebie dodam, że warto też z samego rana wprowadzić sobie jakieś takie poranne rutyny, rytuały, znaleźć te 5-10 minut dla samego siebie w ciszy i w spokoju, żeby po prostu fajnie nastroić się do dnia i zobaczycie, jak wiele to potrafi zmieniać. Polecam i tymczasem żegnam się z wami. Miłego dzionka. Na razie.